Cześć, witam serdecznie, tu Adam z kanału Polish Indiana Jones. Słuchajcie, dziś zapraszam Was na kolejną przygodę i dziś moim gościem będzie nietypowa, nietuzinkowa osoba, oczywiście dużych gabarytów w stosunku do moich gabarytów. Dziś będę rzucał magnesem z Marcinem. Marcin jest szefem kuchni w bardzo cenionej i renomowanej restauracji w centrum Londynu. Tak więc zapraszam Was na magnes neodymowy. Hej! Spójrzcie, nie ma co, ktoś sobie normalnie pływa. <laughs> Nice one, man! Pływa se chłopak normalnie, <laughs> nie ma co. Hej! No i kochani, my już dotarliśmy na miejscu, rozkładamy sprzęt, prawie gotowi, także Marcin normalnie serdecznie, serdecznie pozdrawia wszystkich i widzimy się już przy pierwszym ciągnięciu liny.
Siema. Tak jest.
Do zobaczenia, hej! I słuchajcie, tylko żeśmy zeszli na stanowisko, a tu patrzcie, leży sobie normalnie zapakowany w takim kondoniku. Normalnie nówka funkiel jeszcze z przyczepa, z tymi, normalnie z metkami. Nówka funkiel, normalnie plecaczek Berghausa. No nie wierzę, <laughs> normalnie. Pierwsza znajdka bez rzucania magnesem, także jest fajnie, dzień się zaczyna słodko. Widzimy się już za chwilę, hej! No i słuchajcie kochani, pierwszy strzalik normalnie i Marcin już coś wytargał. Co tam masz? Przytrzymasz magnes? Ja go ściągnę.
Jasne.
Spójrzcie, jest jakiś taki pasek, nie wiem, od bucika, może od, kurde, nie wiem, coś w tym stylu. No jesteśmy, kurde, Marcin coś tam znalazł, nie wiem, to wygląda jakby taka <laughs> metalowa butelka, czy coś w tym stylu, nie wiem.
Butt plug.
Butt plug, czy nie wiem. Spójrzcie, coś takiego. Widzisz to, Marcin?
Mam, no.
Ja trzymam magnesa. Jest jakaś śruba jeszcze, ale to ta śruba, kurde, to najmniejszy punkt tego.
Lornetka.
Ale jest luneta, pokaż jeszcze raz. No widać, no panie, kurde, jak ze statku.
Tak jest. No.
Co to jest takim, kurde, dziwnym? A tu ma ten gwint, czy nie?
Gwint. Gwint. Tłumik?
Kurde, kij wie, może jakiś tłumik, czy coś.
Może być tłumik?
<laughs> Może być. No w każdym razie odkładamy na boczek, do fancików i lecimy dalej. Hej!
Myk, bo kurde, coś normalnie cięższego. Pierwszy kotlet dzisiejszego dnia, także atmosfera rośnie normalnie masakrystycznie. Co to?
O kurwa.
O, połóż na ziemię jak tego. Mówisz, od czego ten?
Jakaś instrukcja z tym?
Od klapka, tak? Klapka od słupa, tak?
Chyba tak.
Ty, no to wygląda taka zielona duża. Są jakieś tutaj, kurde, normalnie oznaczenia, albo nie wiem. Albo to trzymało ten. Unlocking, locking instruction. Co to jest, kurna? Jakaś instrukcja do czegoś, także nie wiem, no odkładamy w każdym razie na boczek i lecimy dalej. Do zobaczenia już za chwilę.
Kapsel.
Hej! A jeszcze jest kabzelek, mówi.
Ale...
Jest kabzelek, nasz, nie nasz. To widzimy się już za chwilę. Hej! No i słuchajcie, kochani, kolejny normalnie strzał Marcina i jest jakiś, kurde, pręcik, czy nie wiadomo co to, śruba duża.
My to chyba ten słup złożymy.
No, ten słup to może cały złożymy, także pamiętajcie, że jest klapka, także kurde są śruby, są inne elementy, także może i będzie pełny słup. Widzimy się już za chwilę, hej! No i kochani, normalnie kolejny rzut i Marcin wyciąga, normalnie wyciąga coraz więcej, coraz większe te fanty, więc mam nadzieję, Marcin, że ci się podoba.
No jasne.
No, to super, no to czapeczka krasnala idzie na bok i widzimy się już za chwileczkę.
Zajebiście.
Do zobaczenia, hej! No i kochani, ja lecę już nad wodę, bo Marcin krzyczy, że ma tutaj co jakąś większą rybę.
Mam rekina.
Grubszą rybę, mówi, normalnie, coś ciężkiego.
Jak nic, kurwa.
Jest coś normalnie. Jest coś normalnie, spójrzcie, co to jest? Krzesło.
Zestaw z rurką.
Krzesło! <laughs> Jest krzesełko całe, tylko kurde materiał wcięło. Ale krzesełko, no jest kurde wyborne. Marcin, gratuluję normalnie, fajny sprzęt.
Antyczny.
Antyczny, no. Antyczny sprzęcik, także nie ma co.
<laughs>
Jest!
Ale leciut.
Jest normalnie krzesło, odkładamy na boczek i lecimy dalej. Widzimy się w takim razie już za chwilę. Marcin, muszę ci powiedzieć, że jak na pierwszy raz dobrze ci idzie. Gratulować, mam nadzieję, że zaszczepię to trochę w tobie i będę miał z kim latać na magnesik. Trzymajcie się, hej! No i kochani, coś się tutaj chyciło. Teraz mała zmiana, ja sobie porzucam chwilę, Marcin odpocznie. No i buch, jest jakiś trójkącik. Miejmy nadzieję, że to nie bermudzki. <laughs> Ale jest jakiś.
No.
O, odczepimy go. Jeśli pójdzie. Haj to. O. Przepłuczemy go troszeczkę. No nic, zwykły trójkącik, jakaś podkładka, pewnie pod rusztowanie albo coś w tym stylu. No w każdym razie odkładamy do reszty fanciorów dzisiejszego dnia i widzimy się przy kolejnym rzucie. Hej!
No i kochani, kolejny jakiś kotlecik jest dosyć spory. Chodź tutaj. Jest kurna normalnie. O, jeszcze z jakimś drzewem go targałem, mówię. Ja pierniczę, ja się wystraszyłem, myślałem, że takie ciężkie. No ale jest jakiś pręcik i zgięty w pół. Nie wiadomo, co to kurna jest i po co. Ale jest kawał pręta w każdym bądź razie. No idzie na boczek do naszej kolekcji. I widzimy się już za chwileczkę. Hej! No i kochani, około 20 rzutów wykonanych. Marcin wykonał kilka rzutów więcej jak ja. No ale jest klapka prawdopodobnie od, jakby to powiedzieć, od światła, co nie? <laughs> Jest duży pręcik, jest kurde czapka normalnie jakaś, nie wiadomo co to jest, jest parę kapselków, jest jakiś ciężki trójkącik, tu jest jakaś taka dziwna buteleczka, kij wie co to jest, pasek do zegarka, no tu też takie wielkie krzesło, także my na chwileczkę się zbieramy, spójrzcie jak tu pięknie, my na chwilę się zbieramy, idziemy 100 metrów dalej i tam będziemy jeszcze rzucać, także widzimy się już za chwilę, hej! No i kochani, my zmieniliśmy miejscówkę, przeszliśmy raptem 100 metrów dalej, no i Marcin pierwszy rzut i już krzyczy, że coś ma.
No.
Jest pręcik.
Jest.
Jest i to taki długi, panie. Jak ktoś ma 1,50 m wzrostu, to akurat na wymiar, co nie?
<laughs> No.
<laughs> Dobra, spoko, idzie na boczek i lecimy dalej.
Ale...
Hej! No i kochani, kolejny rzut i Marcin dalej szarpie, spójrzcie, jest jakiś pręcik, to jest prawdopodobnie do podtrzymywania wędki, co nie? Coś takiego.
Tak.
Połóż Marcin na ziemię, jakbyś mógł.
No pewnie.
Spoko. Dzięki bardzo, tu masz jakieś drobnica.
Ta.
A to co to jest? Jakiś odważnik taki złączony?
A to?
Taśmą sklejony. No, spójrzcie. Spójrzcie, podwójny jakiś odważnik. Kij wie, może na rekina.
No tutaj na jakąś grubą rybę, nie?
Na coś grubego, no w każdym razie ciężki odważnik, tak prawdę mówiąc, daj do ręki. No, ciężki, ciężki. Sporo, sporo. Kij wie co to jest, kurde. No w każdym razie odkładamy na boczek, kurde, i widzimy się już za chwilę. He? Spójrzcie, kochani, pan sobie poszedł z łódką. Spójrzcie, ciągnie sobie łódkę normalnie za sobą. A tu z tej strony buch, Marcin wyciąga normalnie kolosa dzisiejszego dnia, spójrzcie. Aż mi brakuje mi miejsca w kamerze normalnie. <laughs> Jest normalnie kotlecioch. Marcin, musisz go położyć teraz. Wyszedł cały?
Tak.
Wyszedł cały. Kładź go jak tego powoli. Spójrzcie. Normalnie kawał, kurde gnata.
Spójrzcie, ja go wezmę i go przestawię, o tu kawałek. Spójrzcie. Marcin, jak myślisz, ile ma? 4 metry.
4?
Raz, 4-5 metrów.
No może nie.
Spójrzcie, jaki długi. No kawał gnata, Marcin, kurde, <laughs> dawaj dalej normalnie. Wyciągamy, słuchajcie, zaczynamy się rozkręcać powoli. W sumie to Marcin dzisiaj rzuca, mam pomagiera na piątkę, także jestem szczęśliwy, zadowolony. Mogę sobie pogadać do kamery. Widzimy się już za chwilę, hej. O, tu jest, Marcin, on się zbliżył bliżej do tego. Spójrzcie, jest kolejny normalnie. Jest kolejny, kurde, kotleciok dzisiejszego wieczoru i dobrze, że żeśmy, Marcin, miejscówkę zmienili.
No nie? O kurwa.
Jest, ja też się muszę odsunąć, słuchajcie, bo zaś nie będzie miejsca. Marcin, kolejna rura, ta troszeczkę chyba krótsza albo ta sama odległość, spójrzcie.
No.
To masakra, masakra, 4 metry też znowu. I ona ma jeszcze ten, poczekaj. Widzę, że jakieś kurde żyłki normalnie są i kolejne odważniki, spójrzcie.
Mhm.
Masakra, ciągnie się żyłka dalej. Mam ją, mam ją. A, nie ma haczyka, nie ma haczyka tym razem. No ale kolejna rura. No i kolejny rzut Marcina, słuchajcie. <laughs> Normalnie i masakra. Co tu? Nóż! Patrzcie, nóż. Orzesz w mordę. Jest piękny normalnie sreberko. Sreberko! Jest piękny tasaczek. Ja, global, spójrzcie. Toż to porządny normalnie nóż, kurde, zobaczcie.
No.
Nawet nie zardzewiał, nic.
No chyba jest nie podróbka.
O, słuchajcie, musi być konkretny, kurde, normalnie. Co tu pisze? Ale stainless steel pisze.
Też?
No ale kurde, ciężki, ciężki, kurde, porządna maszyna ci powiem szczerze.
Ciężkie czy lekkie? No to jest ten, nie? To może być global.
Sreberko, sreberko, także kurde do koszyczka i rzucamy dalej. Widzimy się już za chwilę, hej! No i kochani, kolejny strzał i kolejny znowu jakiś kurde shit.
To nie jest ten blokada roweru czy coś?
A może być blokada do roweru, no?
Co?
Tak, tak, blokada do roweru, no przecięta, ta.
No.
Ty, to w takim razie ten ciężki to musi tutaj być bike.
Rower, nie? <laughs>
No, nie ma lipy. No i kolejny strzał, kochani, normalnie jest pręcik jakiś, także od koloru do wyboru dzisiaj walczymy dalej. Do zobaczenia za chwilę, hej!
No i kochani, kolejny strzał. Normalnie i pokaż, kotku, co masz w środku. Patrzcie normalnie, kur... Ja pierdziut.
Lampa?
Co to jest? Ty, no nie wierzę, patrz, się jeszcze otwiera. Ty, tam coś jest w środku. Lampa. Patrzcie. Centralnie lampa, no <laughs> ale faza. Ja pierdziut, kurde, normalnie to jest lampa.
Nie.
Dawaj ją do wody. Opłuczemy ją trochę. Spójrzcie, jest czerwona. Ale faza. <laughs> Ty, no, to jest lampa semaforowa, tak? Czy co to jest?
To, no chyba tak.
Ty, no nie wierzę, patrzcie. Jest cała. No nie mogę. Ale fant. Powiem wam szczerze, normalnie fant jak nie wiem. Ale piękna. Piękna, normalnie w pięknym stanie.
Normalnie mamy tą królową.
Spójrzcie. <laughs> Fajna, fajna. Normalnie idzie, kurde, do koszyczka i widzimy się już za chwilę. Hej! No i słuchajcie, kolejny strzał tuż po lampie. No i kolejny, no jakby nie mogło być.
Ajzol.
Kolejne makarony. Wiecie co, ja się spociłem normalnie i zmęczyłem przy tej lampie. Aż mi się sucho zrobiło w buzi, muszę się czegoś napić. No kolejny pręcik, ale spójrzcie jeszcze raz, no ta lampa jest przekozak normalnie. Przekozak. Spójrzcie, jak fajnie, kurde, ze środka widać te. No masakra, masakra. Dobra, widzimy się już za chwilę, hej. No to słuchajcie, kochani, ja postanowiłem teraz zaszaleć. I spójrzcie, co żem, kurde, normalnie wyciągnął. Boże, w mordę. Marcin, bo to jest podwójne, da ten? Pomożesz?
O.
Macie, kurna, dziadce. Spójrzcie, potrójny. Nie, no nie wierzę.
Barierka.
Barierka cała. Boże święty, normalnie masakra. Masakra. Co oni wrzucają? Spójrzcie. Cała wielka, potężna barierka. Oddaj magnes. Ja pierdziut. Spójrzcie. No nie wierzę, normalnie masakra. Wielka, potężna, składająca się z trzech słupków, spójrzcie. Barierka normalnie. No nic, szalejemy dalej, widzimy się już za chwilę. Dzięki, Marcinie, za pomoc. Ja, znowu. Masakra, jeszcze nie zdążyłem ochłonąć po jednej rurze. Spójrzcie, jest jakiś nożyk. Nożyk, nożyk, finka albo coś w tym stylu, no. Ja pierdziu, to normalnie masakra.
Masakra, mówię wam szczerze, normalnie, ale miejscówka. Aż się trzęsę, powiem wam szczerze, kurde, bo normalnie fant za fantem i to takie krokodyle, że masakra. No, jakiś taki, kurde, całkiem sympatyczny. A tutaj co?
Zawias?
Ty, to nie, bo to jest obrośnięte, to też nóż. Też nóż. Zobacz, też nóż. Gdzieś tylko obrośnięty, no.
Kinga. A no nie ma tego, rączki.
No. Widzicie kolejny nóż, patrzcie, jeden za drugim, masakra. No nic, odkładamy na boczek. Finka idzie tutaj normalnie do tej pięknej lampy. I widzimy się już za chwilę, hej!
Co?
No, cześć kochani, chodźcie, zapraszam was, pokażę wam szybko tą taką grubą sprawę, która została dzisiaj wyciągnięta. Patrzcie, potężne. O, Marcin poświeci, Marcin, jakbyś mógł, o, super, patrzcie. Jest konkretna normalnie, kurde, rura. Jedna, jest rusztowanie. No masakra, no były normalnie dzisiaj same takie kotlety, że to strach normalnie, kurde, patrzeć, co tam się dzieje. Chodźcie ze mną tutaj nad rzeczkę. Spójrzcie, tutaj są takie... Drobna sprawa, ja to nazywam. To jest taka malutka drobnica. Nie to było dzisiejszym celem. Ogólnie celu to w sumie nie było, ale wyszło jak wyszło. Spójrzcie tutaj, panowie. Jest lampa. Lampę widzieliście wcześniej, także jest lampa. Spójrzcie, są noże. No, noże jest cztery. Cztery, spójrzcie, jest jakaś taka finka. Spójrzcie, jest jakiś taki ten, jest... No ta lampa jest przede wszystkim piękna. Lampa jest, mówię wam, piękna naprawdę. Fajna, fajna zdobycz. Cieszymy się strasznie, kurde, normalnie z Marcin był po raz pierwszy ze mną. Także nie ma co tutaj
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain.